Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Piątek, piąteczek, piątunio. Ruszamy z porannym rozruchem. Uśmiech, radość i energia od razu. Zaczynamy od biegu w miejscu, bo w piątek to będzie krócej, ale od razu przyfasolimy, że tak powiem, i będziemy cały czas w ruchu. W tym tygodniu każdy z tych rozruchów inny, troszeczkę inaczej sobie do niego podchodzimy. Tu się pootwieraliśmy, tu zrobiliśmy pięć ćwiczeń na całe ciało, a dzisiaj cały czas w biegu, w ruchu, troszeczkę krócej, ale dynamiczniej. Hop, hop, lecimy sobie do boku, luźno, swobodnie, z uśmiechem, z radością i z energią, jak ja to zawsze mówię. Tak jest. Uwaga, uwaga, uwaga. Ręce złączone ze sobą i jedziemy do zewnątrz. Cały czas biegnąc lub maszerując. Ty wybierasz wersję, dobrze? Albo biegniesz, albo maszerujesz. I super. Świetnie. Dobra. Uwaga, uwaga. Wyrzucamy nóżki w przód. Hop, hop. Dziś około sześciu minut porannego rozruchu. Więc szybko, sprawnie. Nogi do przodu. Wyrzucamy. Więc szybko i sprawnie obudzimy się. A jak? Pępki do pleców. I super. Maszerujemy, idziemy i pracujemy rękoma w tył. Hop, hop, hop. Jeszcze chwilkę. I w przód. Super. Ostatni raz. I świetnie. Prawa noga. Góra, bok. Góra, bok. Ręce mogą pracować. Hop, hop, hop. Lub trzymamy sobie tutaj przed klatką piersiową. I druga strona. Oczywiście łatwiejsza wersja. Zobacz. Nie skaczesz, tylko stoisz i w ten sposób sobie pracujesz. Hop, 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 hop. Jeszcze dwa. I ostatni raz. I pięknie. Ok. Uwaga. Biegniemy do przodu i do tyłu. Luźno, swobodnie. Tak jest. Jeszcze chwilkę. Około dwudziestu sekund. Pobudzamy nasz organizm do tego, żeby lepiej funkcjonował w pierwszej części dnia przede wszystkim, ale na pewno będziecie mieć więcej energii na cały dzień. I jeszcze chwilę. I okej. Biodreczka. Przechodzimy dynamicznie dzisiaj biodreczka. Hop. I hop, tak jest. Hop. Hop, jeszcze raz. I ostatnie. I w drugą stronę. Cyk. I cyk. I świetnie. I hop. I hop. Super.
I mamy to. Przechodzimy do pajacyka dwa razy i do czterech biegów bokserskich, czyli raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Łatwiejsza wersja. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie ma, że nie ma dla Ciebie odpowiedniego, odpowiedniego ćwiczenia. Dla każdego. Są, każdy da radę zrobić. Jeszcze dwa razy. Raz, dwa. Świetnie, fantastycznie. Pięty o pośladki. I biegniemy. Hop, hop, hop. I dodajemy sobie energii. Dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie, jeszcze chwilę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I super. I podskoki. Obunóż. Hop, hop, hop. Podskakujemy. Jak nie możesz skakać, na palce. Cyk, cyk. Kto może skakać, ten podskakuje w górę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i świetnie. Ok, uwaga, rączki przed siebie złączone. I teraz dziesięć razy w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Usztywnij całe ciało. Osiem, dziewięć i dziesięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, do dziesięciu. Nie wiem jak wy, ale ja już czuję, jak temperatura ciała się pięknie podniosła. O to chodzi. I uwaga, stoimy wąsko, skaczemy do zewnątrz, dotykamy podłogi. Hop. Łatwiejsza wersja. Odchodzimy, dochodzimy i dotykamy podłogi. Cyk, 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 hop, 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 hop. W ten sposób. Nie? Ty decydujesz, którą wersję wybierasz. Cztery, trzy, dwa, jeden i fantastycznie. Biegniemy w miejscu. Biegniemy w miejscu. Tak jest. Jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwilka, obracamy się i przechodzimy do przeskoków z nogi na nogę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i luzik. I fantastycznie. I sześć minut za nami. Dzisiejszy poranny rozruch szybszy, ale bardziej żwawy, bardziej żywszy. Jeżeli macie jakieś ulubione swoje ćwiczenia, to zróbcie sobie jeszcze teraz. Życzę Wam dobrego piątku i dobrego weekendu. Widzimy się w poniedziałek i zostawcie ogień w komentarzu. Uśmiech, radość i energia. Pa!